Witam Was wszystkich serdecznie. Dalej widzicie, jestem chory, więc ciężko mi się nagrywa, ale samodyscyplinę trzeba rozwijać. Słuchajcie, e, nie jestem osobą religijną, ale chciałem Wam życzyć e, zdrowych, spokojnych, trzeźwych świąt. I wczoraj robiłem live'a i taki wniosek nasunął mi się ze względu na tą sytuację, która się zdarzyła u nas w ośrodku. E, jak ktoś nie wie, to zapraszam na stronę My Way, Ośrodek Leczenia Uzależnień, tam jest taki live zapisany z wczoraj. A mianowicie doszedłem do wniosku i dużo osób doszło do wniosku, że chyba największą wartością, jaką możemy mieć, to są relacje z najbliższymi, zdrowe, fajne, pełne miłości, opieki, e, zaufania. I to jest chyba najważniejsze. Gdzieś nawet czytałem w pewnej książce, że osiemdziesiąt, e, osiemdziesiąt procent naszego szczęścia bierze się właśnie z relacji z ludźmi. I to ma sens. Nawet Steve Jobs, umierając na łóżku swoim śmierci, tam już jak chorował na raka, to powiedział, że najważniejsze jest, że są bliskie osoby. No on tak troszeczkę się zawiódł na tym, poszedł w rozwój swojej firmy. Ale ta jest to tak. Nigdy nie będą nas cieszyć pieniądze, nigdy nie będzie nas cieszyć tak naprawdę co, jakieś sukcesy, jeżeli nie będziemy się tym dzielić i nie będziemy mieli wokół siebie fajnych, zdrowych e, osób. I tego Wam życzę. Życzę Wam, żebyście takie osoby mieli wokół siebie. A korzystając też, uważajcie w te święta, ogólnie uważajcie, bo zaczyna się robić ładna pogoda, te pierwsze wystrzały takie ładnej pogody powodują to, że bardzo często pokazują nam się głody. No niestety tak to jest, przynajmniej jest u mnie i jak rozmawiałem z innymi, tak również. Więc uważajcie, bardziej się wzmocnijcie i zaplanujcie sobie te dni. Korzystajcie oczywiście, ale uważajcie ciągle na siebie, bo to są takie ciężkie okresy. Bajówki, te wszystkie elementy, które zmiany pogód, wiosna, jesień, wiosna, jesień są takie najbardziej. No dobra, no, rolka na szybko, idę łóżka dalej. Trzymajcie się, hej, hej.